Ludziom od lat wmawia się, że Bóg umarł, dzieci są niepotrzebne, a rodzina to jest w ogóle staromodna. Patriotyzm to niemal nazizm, a miłość to tylko przyjemność. Celem życia jest posiadanie dóbr materialnych, a szczytem mądrego spędzania czasu jest, proszę Państwa, co czas spędzony w hipermarkecie. Czytałem, że w wielu miastach ciężko w ogóle dostać się do psychologa. Coraz więcej ludzi, szczególnie młodzieży, nie potrafi znaleźć sensu życia. Czytamy. A przecież jakże inne jest ich życie od rówieśników, pokolenie i pokolenie wcześniej, kiedy czyta się, proszę Państwa, na przykład opowieści biograficzne Zofii Kosak, czy opowieść o rodzinie Kolców Mackiewicza, gdzie największym pragnieniem, największym marzeniem jest przeżycie następnych godzin czy kromka chleba. A wielu tych obecnych nie tylko świetnie zarabia, mieszka w nowoczesnych apartamentach, ale są po prostu bezpieczni. A mimo to, widać, brakuje im sensu życia. Dlatego ja, proszę Państwa, mam dla nich ofertę. Mianowicie jest taka wspaniała kraina. Kraina na świecie, która ma, proszę Państwa, ponad tysiąc lat. Jej mieszkańcy byli zawsze inni od swoich sąsiadów. Nie podziwiali tak jak reszta. Podboju Rzymian i Aleksandra Macedońskiego, bo jak pisał ich, pisał ich mistrz o imieniu Vincenty, nie można się szczycić z niewalaniem innych. W ich sercu zawsze była wolność. Kiedy cały rycerski świat stał po stronie krzyżaków, którzy siłą nawracali Litwinów, oni jako jedyni ich bronili, bo jak twierdzili, nie można siłą nikogo nawracać. Przez setki lat tworzyli największą krainę na świecie, gdzie było najwięcej wolności. Ich sejmiki były podziwiane, bo nigdzie nie było tak, że każdy mógł mówić, co chciał. Wolność religijną dali wszystkim. Byli jedynym miejscem na świecie, gdzie Żydzi znaleźli swoje miejsce i byli bezpieczni. Stworzyli pierwszą konstytucję na kontynencie, nowoczesny system edukacji. Byli twórcami najnowocześniejszego systemu ustrojowego na świecie, który przez ponad 400 lat skutecznie łączył narody w jeden organizm polityczny a przez wieki tworzyli najlepsze na świecie wojsko i sztukę wojenną, podziwianą przez pokolenie. Co więcej, proszę Państwa, w tej krainie ci ludzie wielokrotnie bronili Europę przed zniewoleniem. Odlegnicy Grunwaldu, Chocimia, przez Wiedeń, Warszawę, Monte Cassino, do Stoczni Gdyńskiej, Gdańskiej i Kijowa. W tej krainie szczególną czcią zawsze otaczano Boga, rodzinę, kobiety, odwagę, honor i patriotyzm. Tą krainą, sensem i zarazem wspaniałą ideą, proszę Państwa, jest Polska. Jednak, proszę Państwa, bardzo wiele zrobiono, aby pamięć o jej chwale i dokonaniach wymazać. Przekonać, że albo niczym nie różnimy się od zachodnich państw, albo po prostu jesteśmy gorsi. A my nie jesteśmy gorsi. Polskość jest czymś lepszym. Oddajmy proszę Państwa na chwilę głos w tej sprawie, z może mniej znanego dzieła, Henrykowi Sienkiewiczowi, który pisał tak. Tylko nikczemne i złośliwe indywidua, albo absolutni głupcy, mogą porównywać nacjonalizm polski z nacjonalizmem niemieckim lub rosyjskim. Nacjonalizm polski nie tuczył się nigdy cudzą krwią i łzami. Nie smagał dzieci w szkołach, w szkołach. nie stawiał pomników katom, zrodził się z bólu największej tragedii dziejowej. Przelewał krew na rodzimych i na wszystkich innych polach bitew, gdzie tylko chodziło o wolność. Wybuchnął i rozgorzał w niewoli, jako poryw ku wolności. Wypisał na swych chorągwiach najszczytniejsze hasła miłości, tolerancji, oswobodzenia ludu, o światy postępu. I w imię tych haseł przechodził wraz z całą ojczyzną. Osobach swych bojowników przez takie cierpienia, przez jakie od czasów chrześcijaństwa nie przechodzili bojownicy żadnej innej idei. Kto go inaczej pojmuje, płytko i źle go pojmuje. Kto, go, kto mu inaczej służy, błądzi. Bo polskość zawsze będzie najszlachetniejszym splotem myśli i uczuć. I dlatego pod jego sztandarem stanąć może każdy, każde prawdziwe, nie zaś pozornie, tylko polskie stronnictwo i każdy pojedynczy człowiek, którym wedle słów starej patriotycznej pieśni polska dusza w Koniec cytatu. I teraz, szanowni państwo, Polacy. Przecież oni od czasów, pierwszej, od, od czasów III Rzeczypospolitej próbują wam wmówić, że polskość nie różni się niczym od niemieckości, od rosyjskości lub jest po prostu gorsza. Tak się składa, że Polacy nie palili żadnego narodu w piecach, a bronili tych mordowanych. Co więcej, próbują nam odebrać a ja więcej powiem Państwu my mamy prawo być dumni z Polski, a oni celowo odbierają nam wiarę nie tylko w tą wielką ideę, jaką jest Polska, ale również poczucie godności. Poczucie godności. Otóż chcę Państwu powiedzieć, że całkiem niedawno, pod koniec października, obchodziliśmy kolejną rocznicę hołdu ruskiego. Stanisław Żółkiewski najpierw pokonał Moskali w bitwie pod Kuszynem, do dzisiaj wspominanej jako, jako kunszt sztuki wojennej w historii świata. Następnie wjechał triumfalnie do Moskwy. Cara Rosyjskiego zabrał i przewiózł do Polski. Wiózł go, Cara Rosyjskiego wiózł krakowskim przedmieściem, tak żeby wszyscy widzieli, i kazał złożyć hołd polskiemu królowi. Eee, i, I proszę Państwa, i tak sobie, sobie dzisiaj myślę, że dziś spadkobierca tej wielkiej tradycji, były polski premier, zakłada marynarkę byłemu premierowi Luksemburga. Ja sobie tak, proszę Państwa, pomyślałem: co by zrobił Żółkiewski, gdyby spotkał Junckera? Ja powiem Państwu, że co najwyżej, co najwyżej mógłby go poprosić, aby przyniósł siano dla jego konia. A, a taki Werhofstadt, to mógłby po tym koniu posprzątać. A, a nie mówię tego, proszę Państwa, dlatego, że przecież nasz wielki Hetman był, był arogancki. Nie. Mówię to dlatego, że on miał pewną, pełną świadomość tego, że reprezentuje Rzeczypospolitą. A Rzeczpospolita to nie jest byle co. To nie jest byle co. To wielkie świadectwo, dziedzictwo wolności, republikanizmu, sztuki wojennej, konstytucjonalizmu i demokracji. Szukacie sensu życia. Młodzi ludzie szukają dzisiaj sensu życia. Jan Paweł II Wielki mówił, że każdy, Młody człowiek powinien znaleźć swoje Westerplatte, to znaczy zestaw wartości, których bezwzględnie i do samego końca, bez względu na wszystko, będzie bronił. I tak się składa, że te wszystkie najpiękniejsze cechy ma w sobie, proszę Państwa, prawdziwa polskość, która jak się ją pozna jest ogromną siłą, jak się zechce ją poznać jest ogromną siłą przekraczającą nas wszystkich. Polska, proszę państwa, zawsze szła swoją drogą, drogą wartości, wbrew innym. Kiedy cały oświecony świat uśmiercał duszę i Boga, Polska szła swoją drogą. Wtedy właśnie Adam Mickiewicz wydał swoje ballady i romanse. Mamy, proszę państwa, dzisiaj 200 lat, akurat 200 lat w tym roku, to jest rok 2022, to jest rok polskiego romantyzmu. Właśnie ze względu na, na wydanie ballad i Romansów. I pozwólcie państwu, że przytoczę wspaniały fragment, bo wspaniały fragment y, słynnego wiersza y, romantyczność Adama Mickiewicza, kiedy tłum oświecony tłum, oświecony tłum, który myśli, że tylko to, co człowiek widzi, tylko z takiej perspektywy należy wszystko oceniać, e, i kobieta, która się z tym nie zgadza, bo chce patrzeć też z perspektywy serca, duszy, widzi coś więcej, ten tłum się z niej nabija, obśmiewa. I Mickiewicz pisał to tak. Dziewczyna, duby smalone bredzi, a gmina rozumowi bluźni. A dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawięć wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie, niż mędrca szkiełko i oko. Czucie i wiara silnie do, silniej do mnie mówi, niż mędrca, szkiełko i oko. To była, proszę Państwa, polska polemika z całą ówczesną Europą, która głosem Woltera ośmieszała również Polskę, wskazując, że oni wierzą w Boga, w duszę, w serca, a nie w to, co widzi człowiek. To było coś wspaniałego, co już wtedy polskość wnosiła i wnosi do dzisiaj. Dlatego tak ważne jest, proszę Państwa, to, żebyśmy rozumieli, że polskość jest czymś innym. Jest czymś lepszym. I proszę Państwa, dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Dlaczego ja dzisiaj mówię o polskości? Bo proszę Państwa, bo to, czy chcemy podnieść to wielki, wielkie dziedzictwo, któremu na imię jest Polska, to to jest tak naprawdę klucz sporu o wszystkie najważniejsze rzeczy, którymi dzisiaj się zajmujemy. Dlaczego? Otóż, proszę Państwa, spór o praworządność jest dokładnie sporem o to, czy my jesteśmy w stanie, czy wierzymy w tą wielką ideę, jaką była polskość. Dlaczego? Ano dlatego, proszę Państwa, że przecież my mówimy, że my mamy dokładnie taki sam system sądownictwa jak w innych państwach. A dużo mniej upolityczniony niż w Niemczech, jak oni nam zaczynają polityczność. A oni mówią, wiemy, ale powołują się na opinię Komisji Weneckiej, która mówi, że przecież są państwa, które owszem, może mają i to samo, ale są państwa, które mają gorszą tradycję i gorszą kulturę. Proszę Państwa, właśnie chodzi o to, żebyśmy nie wierzyli w to, co nam mówią, że polskość to jest gorsza tradycja i gorsza kultura. Wprost przeciwnie. Oni mówią, w Polsce nie ma demokracji. A przepraszam bardzo, a jaką tradycję demokratyczną mają Niemcy? Jaką tradyc tradycję demokratyczną mają Niemcy? Wiesz, demokrację, oni pierwszy raz zobaczyli de demokrację, kiedy Amerykanie im wprowadzili ją siłą po przegranej wojnie. I oni co, nas będą uczyć demokracji? Państwa, które ma tak ogromną, wielką tradycję setek lat... Setek lat wolności w Europie, od której inni mogliby się uczyć. A jak wygląda demokracja dzisiaj w Unii Europejskiej? Oni chcą nas uczyć demokracji. Jak wygląda demokracja w Unii Europejskiej? Trzy tygodnie temu, proszę Państwa, w Szwecji niespodziewanie wygrała prawica. Wygrała prawica. I co ogłosiła liderka postępowych, co zaraz ogłosiła liderka postępowych lewicowych ugrupowań? Że to nie były wybory demokratyczne ogłosiła. Dokładnie to samo we Włoszech słyszymy. Że jak, nieci, że jak wygrali nie ci co trzeba, to zastosujemy wobec nich takie narzędzia jak wobec Polski czy Węgier. To jest ich prawdziwa definicja demokracji. A konstytucja? Proszę Państwa, konstytucję pierwszą Niemcy to zobaczyli jak siłą wkroczyli do Polski i musieli wezwać polskiego tłumacza, żeby zobaczyć co to jest konstytucja od Polaków. Kiedy. Kiedy Polacy przecierali, przecierali szlaki i uwalniali prawa polityczne, najwięcej osób w Europie i na świecie miało prawa polityczne, właśnie w Polsce, z tych, wielkich, z tych, z tych, największych, z tych największych narodów, to w Niemczech najwięcej osób palono za, za to, że za czary. W tym czasie w Niemczech najwięcej osób palono za czary. I oni na siebie będą uczyć praw podstawowych? Przecież to jest szczyt bezczelności. Szczyt bezczelności. I to samo, proszę Państwa, dotyczy energetyki. Oni mówią, Polacy. Te wasze zasoby, największe węgla, zasoby w Europie, to one są złe. Nasz gaz z Rosji będzie lepszy. Oni też nie chcą, żebyśmy uwierzyli w to, co jest nasze. Proszę Państwa, mówią o solidarności energetycznej. My znamy dwóch synów tej, tej ich solidarności energetycznej. Jeden ich syn, syn solidarności energetycznej nazywa się Nord Stream 1, a drugi Nord Stream 2. To jest ich prawdziwa solidarność. <klucz> Proszę Państwa. Oni mówią, że oni tutaj walczą z Polską, dlatego że oni chcą stanąć w obronie ludzkiej godności? Jak spytano Niemców, proszę Państwa, czy byliby w stanie coś poświęcić dla Ukrainy, ze swojego, ze swojego dorobku są najbogatsi w Europie bogatsi od prawie wszystkich. Cokolwiek poświęcić, no to już niechętnie. W czasie, kiedy już było widać zdjęcia z, z, z Buczy i z innych miejsc, które my bardzo dobrze znamy przecież z Katynia, to oni, czy coś poświęcić? No nie bardzo. A dużo biedniejsi od nich Polacy, jak zaczęła się wojna na Ukrainie, jeszcze rząd się dobrze nie zorganizował, a już Polacy stali tam pod granicami, żeby pomóc i podzielić się swoimi możliwościami. To jest, proszę Państwa, i oni nam dzisiaj chcą powiedzieć, że Polskość jest gorsza od niemieckości? No proszę Państwa, nie. Właśnie Polskość, ta prawdziwa Polskość, jest bardzo potrzebna nie tylko nam, ale jest potrzebna całej Europie. Proszę Państwa, o to właśnie chodzi. Że wszędzie tam, gdzie Polska ma swoje przewagi, w idei, w kulturze, w tradycji czy w własnych zasobach surowcowych, oni wmówili Polakom, że w tym jesteśmy gorsi. Czasem jednak, czas jednak to zmienić jak mówił Herbert, sięgnąć do źródeł. W sprawie budowy nowego niemieckiego imperium, to znaczy państwa europejskiego, trzeba stać wyprostowanym. Tak stać wyprostowanym, tam gdzie inne narody już są na kolanach, tam gdzie się poddały. Musimy zrobić to nie tylko dla siebie, ale również dla nich. Bo zawsze tam i zawsze wtedy, kiedy odradzał się niemiecki imperializm, zawsze wtedy kończyło się to tragicznie dla Europy. Dlatego, proszę Państwa, Polska jest potrzebna całej Europie, a Polsce jest potrzebna Solidarna Polska. Proszę Państwa, dlatego, że dla nas sensem życia jest Polskość i my chcemy nią zarażać innych. Wiara w polskość nie jest dla nas tylko semantyczna. My, jako Solidarna Polska, naprawdę w nią wierzymy. Prawdziwa Wielka Rzeczypospolita to przecież było miejsce dla wielu narodów. To było miejsce idei, które podzielają nasze wartości. Dlatego, w porównaniu do innych prawicowych formacji na prawicy, nie prowadzimy idiotycznych akcji z typu Stop, z typu stop ukrai ukrai Ukrainizacji Ukrainy. Nie, ukrainizacji Polski. Nie prowadzimy takich idiotycznych akcji czy nie, prowadzimy, czy nie prowadzimy szukania usprawiedliwienia dla Putina. To nas odróżnia. W porównaniu do innych, też proszę Państwa, my nie tylko mówimy, że zależy nam na suwerenności, ale nie chcemy oddawać naszej suwerenności i jesteśmy w tym konsekwentni i wiarygodni. Dlatego, że jak zobaczycie, naszych ministrów zawsze podczas Rady Ministrów głosowali przeciwko tej praworządności, a tak naprawdę leworządności. Zawsze. Oni jako jedyni. Co więcej, co więcej, my nie tylko mówimy i działamy, proszę Państwa, ale w czasie, kiedy wprowadzano te tak zwane kamienie milowe, to, to KPO, w Sejmie była malutka grupa posłów, malutka grupa posłów, która się temu przeciwstawiła. I z nas się śmiano, nabijano, różnymi szantażami zmuszano do głosowania, a my powiedzieliśmy nie, dlatego że wiedzieliśmy, że po pierwsze nic z tego nie dostaniemy, a dajemy im instrument w postaci, którym będą mogli nas szantażować, w postaci tych różnych kamieni milowych i tak dalej. A z Solidarnej Polski się śmiano i mówię: pieniędzy europejskich nie chcą. A my bardzo dobrze wiedzieliśmy, jak to działa. Podobno Rockefeller, proszę Państwa, kupił kiedyś bank za kredyt, który dostał w tym banku. No to, to, mniej, więcej, to mniej więcej, proszę Państwa, działa dokładnie w taki sam sposób, że za kredyt, który dadzą Polsce, chcą kupić Polskę. No to proszę państwa, tak samo jest, tak samo jeżeli chodzi o Solidarną Polskę. Proszę państwa, my jesteśmy konsekwentni, jeżeli chodzi o politykę klimatyczną. Ja jestem od początku w Solidarnej Polsce, to jest bardzo młoda formacja, ale proszę państwa, ja pamiętam, że pierwszym wielkim projektem, którym się zajęliśmy, to było co? To było wstrzymanie pakietu klimatycznego. A wtedy wszyscy się do nas pukali w głowę, z czym wy się w ogóle zajmujecie, nie tym ludzie żyją, ale myśmy mówili, słuchajcie, to się źle skończy, to się źle skończy odbieraniem nam suwerenności, to się skończy podwyżkami energii, no i co, i kto miał rację? I kto miał wtedy rację. A my nie tylko, że, proszę Państwa, kiedy wszyscy mówili, że trzeba podpisywać te porozumienia grudniowe, prawda? Brukselskie. To nasza wąska, cała opozycja, oczywiście tak. Również na prawicy znalazły się o, o, ogromne środowiska, które mówiły, że to jest polski interes. A Solidarna Polska, jako jedna stawała i mówiła, nie, to się źle skończy. To się źle skończy. No i co? No i co? No i co? Proszę państwa, to jest tak, że dla nas walka o polską tożsamość jest czymś najważniejszym. Bez niej będziemy pozbawieni i ducha, i majątku, i tego poczucia sensu, o którym mówiłem na samym początku. Zresztą, proszę Państwa, na co nam te hajmarsy, skoro nie będą naładowane patriotyzmem i nie będzie miał kto z nich strzelać? I proszę Państwa, i, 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 za, i chciałbym zakończyć w tym sensie my, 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 cytatem ze zmarłego niedawno Rymkiewicza. Niech ona będzie klamrą tego, na czym nam jest najbardziej zależy, tej wielkiej idei. Mianowicie Rymkiewicz pisał tak. Czymże jest więc polskość? Ona nie jest ani biologiczna, ani genetyczna. Ona nie bierze się z krwi, ani nawet, jak pokazuje mój przykład, może dość wyjątkowy, nie bierze się z pochodzenia. Polskość to jest straszna siła, duchowa, i to nie my ją wybieramy, bo nie możemy tu niczego wybierać. To ona nas wybiera. Dziękuję bardzo.